Witam Was serdecznie na kanale Rolnik Szuka. Dziś w odcinku zobaczycie ten oto piękny zestaw, poznacie jego szczegóły. Jest to nowej generacji ciągnik siedem S, ale bardziej przyjrzymy się tej oto prasie zmiennokomorowej serii R B Massey Ferguson. Prasy Massey Ferguson, czyli zmiennokomorowe i stałokomorowe. Oznaczenie V oczywiście tutaj sugeruje nam zmiennokomorowość. Ten model cztery sto sześćdziesiąt. Z symbolu możemy wywnioskować, że tworzy belę o średnicy do stu sześćdziesięciu centymetrów. W gamie jest również model generujący większe bele. Wtedy mamy model cztery sto osiemdziesiąt. I ciekawostką jest to, że tak naprawdę możemy stworzyć belę dużo mniejszą niż nawet przewiduje specyfikacja, bo w specyfikacji widzimy od siedemdziesięciu centymetrów średnicy, a tutaj ręczne wywołanie ze sterownika powoduje to, że możemy stworzyć nawet mniejszą belę. Stoimy oczywiście przy prasie jako maszynie, ale warto też wspomnieć, że Massey Ferguson w swojej ofercie ma prasoowijarki. Jest to oczywiście rozwinięcie tych, yy, konstrukcji i są stałokomorowe i zmiennokomorowe maszyny, które za jednym przejazdem mogą nam zostawić belę owiniętą. Materiał, który mamy zamiar sprasować, oczywiście najpierw trafia na podbieracz, a przed podbieraczem wałek dociskający. Mamy też taki grzebień, który ustępuje pod wpływem e, większej masy. Podobno tutaj przy większych prędkościach fajnie to się sprawdza, bo jednak trzyma tę masę na podbieraczu, który jest tutaj w technologii bezkrzywkowej. Nie mamy tutaj jakiegoś zaawansowanego systemu, jest to prosta konstrukcja. Podbieracz szerokości roboczej dwa dwadzieścia pięć. No, takie rozwiązanie na pewno jest prostsze i przy konserwacji, e, mniej problemów będzie sprawiać. Odpowiednie wyprofilowanie tylnej części podbieracza, e, powoduje, że ta masa płynniej biegnie już do rotoru, który współpracuje z nożami, tutaj w wersji trzynastonożowej, ale mamy również wersję siedemnasto oraz dwudziestopięcio. W przypadku tutaj trzynastu noży nie mamy możliwości włączania danej grupy, przy, tak w przypadku już siedemnastu możemy sobie grupowo załączać te noże, także nie wszystkie naraz, a w różnych opcjach i tak samo przy dwudziestu pięciu nożach. Kółko opcjonalnie skrętne, mamy tutaj takie wyposażenie, to kółko podąża za jakby skręcaniem w pokosie. Mamy również regulację tutaj na sworzniu zawleczce, by tą wysokość sobie odpowiednio wyregulować.
Cały napęd prasy realizowany za pomocą wałka W O M. Moc ta trafia do przekładni i rozgałęzia nam na dwie strony ten napęd. Lewa strona prasy napędza nam walce oraz pasy. Od tamtej strony trafia również moc tutaj na napęd podbieracza. Tamta strona realizuje również napęd rotora. Ciekawostką jest tutaj to, że pasy napędzane są za pomocą dwóch walców. Widzimy napęd dwóch kół zębatych, które napędzają właśnie walce. Górny walec pokryty jest gumą, dzięki czemu jeszcze lepiej ten napęd jest przenoszony. No i drugi walec nie jest, tak jak już mówiłem, pasywny, jest również napędzany, więc ten, ta moc na pasy jest przekazywana w dużym stopniu. Prasa wyposażona jest w cztery bezszwowe pasy. E, tutaj pracując z maksymalnym zgniotem wykorzystujemy tylko dwadzieścia procent wytrzymałości na zrywanie tych pasów, czyli są bardzo wytrzymałe. I ciekawostka, którą usłyszałem od specjalisty Massey Ferguson, można dość łatwo te pasy zamienić. Wiadomo, że w takiej prasie często te środkowe pasy bardziej się wyciągną i tutaj opcja zamiany tych środkowych na boczne jest możliwa i to tak naprawdę wygląda tak, że luzujemy pasy, odpowiednio te płetwy blokujące przesuwanie się pasów luzujemy i przekładamy bez zdejmowania oczywiście tych pasów i ich miejsca. W celu wymiany lub ostrzenia noża możemy łatwo go wymontować. Tutaj odblokowujemy i teraz łatwo wysuwając wymontowujemy taki nóż. Później montujemy i oczywiście nie możemy zapomnieć o zablokowaniu tego elementu. Konstrukcja zawieszenia podłogi pod rotorem jest tutaj oparta o taką sprężynę, dzięki której te małe zatory, które gdzieś nagle wpadają nam do gardzieli i przez podbieracz trafiają tutaj między rotor a podłogę, są eliminowane. Dzięki temu, że ta sprężyna ustąpi, taki zator jest w stanie przejść sobie dalej do komory prasowania. Smarowanie łańcuchów odbywa się za pomocą pompy. E, mamy zbiornik na olej, który musimy oczywiście uzupełniać. Reszta dzieje się tak naprawdę automatycznie. Mamy odpowiednie oznaczenia, aby też łatwo można było zlokalizować, gdzie ten olej podąża, w których miejscach jest smarowanie. Zgrupowane również kalamitki do smarowania łożysk. Tutaj jakby wszystkie łożyska komory są smarowane faktycznie smarem, nie są to łożyska zamknięte. Także tutaj też plus dla Massey'a Fergusona, że, że to smarowanie jest właśnie tutaj wymuszone przez smar. Widzimy napęd rotora, który też zwraca uwagę. Tutaj ten podwójny łańcuch, czyli duża moc może tutaj być przenoszona i ten łańcuch na pewno to wytrzyma.
Akurat stanie za belkami. No stań, zrób belkę. Widzimy, że maszyna zasilana jest trzema wyjściami ciągnika. Jedno wyjście otwiera nam po prostu komorę, gdy wypuszczamy belkę. Dwa kolejne wyjścia jest to obsługa podbieracza, podłogi oraz noży. Czyli z poziomu sterownika wybieramy, czym chcemy sterować i później hydrauliką sterujemy odpowiednim elementem w maszynie. Mamy trzy opcje do wyboru przy zakupie takiej maszyny. Możemy zakupić tą maszynę ze sterownikiem Isobus. Możemy tego sterownika nie brać, jeśli mamy ciągnik przystosowany do tej technologii. I najprostszy sterownik, tak zwany E-Link Control, który nie jest technologii Isobus, ale spokojnie obsłużymy wszystkie elementy tutaj maszyny. Pasy współpracują również z mniejszymi dwoma walcami, które służą do oczyszczania ich z zabrudzeń. Jeśli e, prasujemy bardziej wilgotną masę, może dojść do oblepienia i dzięki temu, że te gumy na walcach nie są symetrycznie do pasów, przeginają je w różne strony i jednocześnie oczyszczają. Operator komora, strona komory. <laughs> e, komora, ja pierdzielę. Operator w ciągniku na wyświetlaczu otrzymuje informację, jak jechać, czy ma wypełniać bardziej lewą stronę komory, czy prawą, a komputer otrzymuje te informacje za pomocą tych tutaj dźwigien, które podpierają pas i odpowiednio potencjometr przekazuje informację do komputera właśnie, która część komory jest bardziej wypełniona i jak operator powinien jechać w pokosie. Jako ciekawostkę powiem Wam, że można e, maszyną pracować również bez sterownika. Myślę, że będzie to bardziej sytuacja awaryjna, ale jeśli na przykład zerwie nam się przewód izobasa, bądź nie wiem, gdzieś zagubimy sterownik lub sterownik nam się uszkodzi, to ilość owinięć siatką ustalimy sobie tutaj tą dźwignią, odpowiednio na skali więcej, mniej, e, to sobie tutaj odpowiednio skonfigurujemy. I odpowiednie przepięcie kostek spowoduje to, że zapalenie świateł w ciągniku wywoła rozpoczęcie owijania. Czyli tak naprawdę będziemy mogli skończyć pracę awaryjnie, ale jednak ją dokończyć i zjechać spokojnie do domu. Jadąc na pole możemy zabrać ze sobą w sumie trzy siatki, jedna z boku, druga tutaj, trzecią zakładamy. Siatka podparta jest na stożkach, z jednej strony dokręcając, montujemy ją. Tutaj element napinający.
Niezależnie od marki ciągnika, jeżeli ten ciągnik jest wyposażony w złącze ISOBUS oraz odpowiedni terminal, możemy jak najbardziej wykorzystać tą technologię i podłączyć naszą prasę do ciągnika. Jeżeli ciągnik nie posiada złącza ISOBUS bądź nie chcemy korzystać z tej technologii, mamy też w ofercie prosty sterownik, który spełnia wszystkie wymagania i posiada wszystkie dostępne funkcje. Tak, na ekranie tutaj takim głównym mamy wyświetloną zadaną średnicę beli i tutaj na tym pasku będzie się wyświetlała aktualna średnica beli. Jeżeli osiągniemy tutaj zadaną średnicę beli, tutaj w tym wypadku sto pięćdziesiąt centymetrów, automatycznie siatka zostanie podana do, do komory i zacznie być owijana belka. Oczywiście tą średnicę sobie możemy wyregulować tutaj w ustawieniach, czyli rozmiar belki co jeden centymetr możemy to zmienić bez wysiadania z kabiny ciągnika. Do tego oczywiście regulujemy sobie ilość warstw siatki, w tym wypadku tutaj mamy trzy i gęstość beli od zera do dziesięciu, też bez wysiadania z ciągnika i tak samo miękki rdzeń. Wracamy sobie do głównego menu. Tutaj na środku mamy czujniki formowania beli, czyli będą nam te czujniki pokazywały, z której strony komora jest bardziej wypełniona, to co mówiłem wcześniej. Tutaj po prawej stronie mamy ekran, gdzie mamy nazwę pola, ilość belek na polu, czas na polu oraz wydajność w belkach na godzinę. I na dole taki rysunek prasy. W tym wypadku mamy zamkniętą komorę oraz opuszczoną rampę bel. Możemy na przykład komorę otworzyć. O, i teraz widzimy, że komora jest otwarta. Jeżeli byśmy na przykład wyrzucali belkę, to jeszcze dostalibyśmy taką strzałkę tutaj na dół, czyli prasa nas informuje, czy komputer nas informuje, że teraz możemy opuścić komorę bez jakiegoś ryzyka uszkodzenia belki, czy właśnie komory. I opuszczamy sobie i po chwili zamknie się tutaj ta klapa i dostaniemy jeszcze sygnał dźwiękowy, o, że możemy jechać, bo klapa jest bezpiecznie zamknięta. I tu z lewej strony mamy automatyczne podawanie siatki, czyli wybrane jest automatyczne. Możemy sobie przejść w tryb ręczny, wtedy musimy tutaj tym przyciskiem u góry podawać siatkę. Tutaj mamy ilość noży, która aktualnie jest wybrana, w tym wypadku mamy zero noży. Możemy sobie tutaj z prawej strony wybrać sterowanie kasetą noży i wysunąć te noże. Podłoga teraz jest na czarno, czyli jest zamknięta, możemy ją sobie opuścić, czyli wybieramy tutaj z prawej strony podłogę i opuszczamy ją. I teraz jest informacja, że jest opuszczona podłoga, nie? Możemy ją z powrotem podnieść sobie. I tak samo tutaj też wybieramy podbieracz i tą samą parą hydrauliki opuszczamy i podnosimy podbieracz. Dalej z prawej strony mamy tutaj takie menu wyboru noży. Jeżeli byśmy mieli prasę z siedemnastoma albo dwudziestoma pięcioma nożami, to tutaj możemy wybrać grupę. Czyli w przypadku siedemnastu noży będzie to zero, osiem, dziewięć albo siedemnaście noży. W przypadku dwudziestu pięciu będzie to zero, dwanaście, trzynaście albo dwadzieścia pięć noży. U dołu mamy ostatnie menu, czyli zaawansowana konfiguracja, kalibracja. Możemy tutaj wykonać na przykład kalibrację czujników formowania beli, diagnostyka oraz informacje użytkownika.
Prasy zmiennokomorowe to bardzo częsty wybór polskich rolników. Mam nadzieję, że omówiłem wszystkie najważniejsze elementy, które w takiej prasie, o których w takiej prasie warto powiedzieć. Dzięki Wam za obejrzenie tego materiału. Subskrybujcie mój kanał i dajcie znać w komentarzu, jak Wam się widzi taka prasa właśnie marki Massey Ferguson. Czy rozwiązania w niej zastosowane sprawdzą się, sprawdziłyby się w Waszym gospodarstwie? Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!